А ну дай.
Ty, ty? Tylko uważaj, uważaj na Piotrka.
Добре.
Się nie przewróci, bo to można się bujnąć.
Jak się boję?
No, bujnie to po...
O tak.
Oj, oj.
Я с другой стороны.
No. O, Mark, musisz jeszcze trochę przy- przytyć. Ty jesteś uuu, uuu, cieniutki.
Марк, не зламай лопату.
Za małe.
Марк вже м'ясо не їсть.
Miesiąc musisz jeść. Mięsa, mięsa. No, dajesz, dajesz, sila, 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 sila. Herbata, musimy zagotować herbatę, wszyscy są głodni. Cały, cały Pluton jest głodny.
Марк, не балуйся.
No dobrze, bardzo dobrze, no.
Ja wziąłem ze sobą z domu pistolet, ale chyba niepotrzebnie.
Pistolet? Jaki pistolet?
Normalnie.
O, woda się gotuje.
O.
Proszę m-
Так.
Tak.
meter.
А ну-ка,
Mhm.
Nie wierzę.
зафіксуй.
Komisja gier i... Nie, to nie jest... Nie.
To musi bulgotać.
Czekaj, czekaj.
To się nie gotuje.
Czekaj, czekaj. My nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić. To są, e, do tego są procedury.
Co? Już
No, temperatura, a tutaj i czujniki. O, ja tu wsadzam.
Osiem, osiem.
No, a przy jakiej temperaturze wrze woda? Patrz, 52. On mówi, że yy, zagotował wodę, a to 52 jest.
Ale musi być sto.
O, 84. Poczekaj, bo się kabel przy, przysmuży.
Musi być sto.
Nie, no dobrze, 84, no ale o, 92 jednak. A zależy jak ja bliżej, y, bliżej dna albo dalej.
Ciągnąć to?
No dobrze, no to jest już, no... Możemy zaliczyć. To już jest kilka stopni do wrzenia.
Ого. Разом, разом. Вот такой в тебе колобок получился.
No. No.
А теперь мой.
Dalej.
A teraz trzeba tu jakiś, tu jakiś tunel zrobić.
Teraz, teraz trzeba tunel, no.
No, аккуратно.
Co, kolejny?
No.
Będą dwa ogniska.
No, no, no. Dwa ogniska, trzy nawet. Oj, oj, oj.
Nie, tutaj już się zacznie tunel.
Czekaj, czekaj. Tu jeszcze, jeszcze położymy. O.
Фу, там червяк.
O. I powiem wam, że najgorsze to jest przekopanie tej dziury pomiędzy nimi.
Не, я A dawaj tutaj zrobimy tak, żeby powietrze w- wchodziło do tych.